Czy można oswoić smoka według Minecraft? Właśnie dzisiaj przetestujemy dzisiaj, czy można oswoić smoka według Minecraft. Z tej strony Rizzlerek i zapraszam was do materiału. Przechodzimy Minecrafta, czyli zabijamy głównego smoka Endu, ale na spokojnie, spokojnie. Bierzemy te jajko. Na początku trzeba o nie kliknąć, wziąć pochodnie i znaleźć ogólnie, gdzie to jajko się przeteleportowało. Jak znaleźliście jajko, używamy pochodni, żeby zebrać, czyli budujemy dwa bloki do dołu, kładziemy pod tym przedostatnim blokiem pochodnie i niszczymy ten główny blok. W takim momencie dostaniemy jajko do naszego ekwipunku. A zapytacie, jak wyhodować tego smoka? No najprostsze co może być. Robimy 3 na 3 z obsydianu. Dajemy trochę jeszcze większą, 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 jedną jeszcze większą górę i kładziemy do środka jajko smoka. No i czekamy, czekamy. Jest, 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 jest! Mamy smoka, mamy smoka, jest, jest! Tylko on lata, lata cały czas, więc trzeba po prostu go znaleźć i nakarmić go rybkami. O, zleciał, zleciał, zleciał. O! Oswoiliśmy smoka, więc możemy wziąć siodło, wejść na niego i zacząć na nim latać! Mamy smoka! Jej! Jak materiał się spodobał, zapamiętajcie, zasubskrybujcie kanał i dajcie łapkę do góry. I pamiętajcie, pochwalcie się swoim smokiem w komentarzu. Pa, pa!